Dobra, zastanówcie się, co powinno się znaleźć na waszym wymarzonym, gamingowym stanowisku. Według mnie przede wszystkim solidny komputer, taki, który uciągnie każdą grę. Dobre peryferia, by dobrze słyszeć, dobrze sterować i dobrze grać. Tylko że wciąż czegoś mi tutaj brakuje. Bo rozgrywkę mogą mieć również nastrojowe światła. Pół ciekawe ozdoby na półkę, siup oraz kozackie gadżety, które zamówiliśmy specjalnie na dzisiejszy odcinek, bo dziś testujemy niesamowite gadżety właśnie dla graczy. A, no i najważniejsze, gracze oczywiście też potrzebują gier, więc zapraszam was do linku w opisie na G dwa A kropka com po fajne gry. I jak uważacie, że takie odcinki są fajne, to fajnie by było, jakbyście zostawili dużo fajnych łapek w górę. Będę wam naprawdę wdzięczny i strzelcie sobie również subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, po to, by widzieć wszystkie kolejne odcinki gadżetów. A teraz zaczynamy! Gadżet numer jeden był stosunkowo niedrogi, bo kosztował zaledwie czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jest to coś, co totalnie potrafi zmienić wygląd każdego pomieszczenia. I takiego gamingowego, i na przykład naszego, bo coś podobnego mam za swoimi plecami, a jest to nasze piękne, studyjne, świecące logo L E D, które ostatnio miało mały wypadeczek i nie wiem, czy zauważyliście, ale od kilku odcinków, no tutaj ta część nam nie świeci. Także zostało O X D O, a stu, stu nie ma, stu odszedł. Więc czy zawartość naszej paczki będzie godnym zastępstwem? Przekonajmy się. No i uwaga, uwaga, szanowni państwo, to jest coś, co każdy z was może sobie kupić do waszego pokoju, na waszą półeczkę, a jest to logo L E D w kształcie kaktusa. Tylko właśnie, z takimi rzeczami to bywa różnie. One na zdjęciach najczęściej wyglądają przepięknie, tak jak na przykład to zdjęcie z aukcji. Ale czy w rzeczywistości tak będzie, czy nie będą na przykład mrugać, czy to światło faktycznie będzie jasne, czy będzie dobrze wykonane? No to sprawdźmy. Uwaga. O, i mamy podstawkę z zasilaniem, która jest osobno. I naszego kaktusika, który wygląda dość ładnie. Jak na razie, trzeba mu przyznać, wygląda ok. W tym miejscu mamy dość ciekawe rozwiązanie, bo spójrzcie, tutaj mamy styki, a tutaj mamy sprężynki. I to teraz powinno kliknąć i wejść na miejsce. Trzyma się sztywno, można sobie tym myrdać, można obrócić do góry nogami i nie wypada, więc nawet jak to trącicie ręką, to wciąż powinno być git. Mamy też przewód zasilający, który podłącza się do U S B, czyli można sobie to nawet do laptopa podpiąć, do powerbanka zapewne też, albo po prostu do kostki od telefonu. Podpinamy tutaj i uwaga, uwaga! A, gdzieś mój jest? Tak, tu jest przełącznik. Uwaga, uwaga! E? Świeci? Nie świeci. Co jest? Nie, no to świeciło, tylko jakoś tak... Ej, czemu to tak? Patrzcie, to niby świeci, ale bardzo słabo. Może jak podepnę do fast charge'a? O, to potrzebuje więcej zasilania. Spójrzcie, tutaj było dwa i jeden ampera, a tutaj mamy prawie pięć amperów, no i wtedy faktycznie to logo świeci ładnie. A jak z laptopem? Właśnie, no bo ile laptop nam wypuszcza? Podłączam to do U S B tego niebieskiego, czyli do trójki. I wtedy świeci to z pełną mocą. No, dobra, wygląda to ładnie. Jeszcze tak zgaszę światło. No i teraz to wygląda jeszcze ładniej, spójrzcie sami. Ej, jak za pięć dyszek ten kaktus prezentuje się naprawdę ładnie i świeci tak jasno jak nasze logo, które było o wiele droższe. I nawet powiedziałbym, że całkiem nieźle do niego pasuje, a było o wiele, wiele tańsze. I co prawda jest też troszkę mniejsze, ale dzięki temu prawie że Pod lekkim kątem. No dobra, na tą półkę akurat się nie zmieści. <laughs> Ale za to może stać tutaj i wyglądać sobie bardzo ładnie przez resztę odcinka. Następny. Drugi gadżet też jest związany z oświetleniem i gamingowym nastrojem. Był nieco droższy, bo kosztował dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale za to jest o wiele bardziej wszechstronny i uniwersalny. I w dodatku jest smart, o czym zaraz się przekonacie. A co to jest? Już wam pokazuję. Patrzcie na to. To, szanowni państwo, jest cudowny zestaw LEDów i to sterowany aplikacją. Sam pasek ma dziesięć metrów, producent jak to zwykle na pudełku chwali się, jak to nie świeci, jakie to niejasne i tak dalej. Ale z LEDami jest tak, że zawsze weryfikuje to praktyka. Możecie kupić różne LEDy i czasami kupicie LEDy za trzy dyszki, które będą przyzwoite, a czasami za stówę i okażą się lipą. Czy te okażą się lipą? Sprawdźmy. W zestawie mamy elementy do mocowania. Wygląda na to, że jakieś wzmocnione, bo zazwyczaj jest to tylko klej dwustronny pilota i to dość dużego, takiego szczerze mówiąc jeszcze nie miałem w rękach. Kontroler, z którym możemy sparować naszego smartfona za pomocą Q R kodu, którego zasłoniłem specjalnie. Zasilacz oraz sam pasek z LEDami. Jest dość ciężki, tylko pytanie, czy LEDy na tym będą gęste, bo wiecie, możecie mieć na przykład trzydzieści LEDów na metrze albo sześćdziesiąt LEDów na metrze i sześćdziesiąt to już jest tak naprawdę w porze i gęsto. Tutaj? Ej, tu są dwa paski po pięć? Ja myślałem, że to będzie jeden długi, dziesięciometrowy. No cóż, może jednak trzeba było przeczytać opis na aukcji. Zobaczmy natomiast, jak ten pasek jest wykonany. Okej, nie mam pojęcia, ile tutaj będzie LEDów na metrze, ale nie są one super gęste, nie są też super rzadkie. Praktyka zweryfikuje, jak świecą. Bardzo szybciutko podłączę je, żeby sprawdzić, czy działają. Okej, działają, świecą. Wygląda na to, że w kamerze chyba nie mrygają. O, ej, widziałeś? Płynnie przechodzą. Czekajcie, zgaszę. Zwróćcie uwagę na przejście kolorów. Dam teraz dla przykładu zielony. I to nie przechodzi tak, wiecie, takim skokiem do zielonego. To przechodzi sobie powoli i płynnie. Na przykład do czerwonego teraz przeszło przez pomarańczowy, a do niebieskiego przechodzi sobie przez różowy, fioletowy i dopiero na niebieski. Bardzo fajne wykonanie. Warto zauważyć również, że różne kolory mamy w jednej sekcji, a nie, że jest niebieska, czerwona, zielona w trzech osobnych, a czasami też tak robią. Dobra, dość teorii, czas przejść do praktyki. Przyklejamy te ledy i zobaczymy, jaki efekt dadzą na naszym stanowisku. Chodźcie. Pierwsze, co musimy zrobić, to odsunąć biurko kawałek od ściany. Teraz wklejamy nasz pasek z LEDami na załączonej dwustronnej taśmie. I tak do samego końca. Dosuwamy biurko z powrotem z delikatnym odstępem, kilka centymetrów wystarczy. Jeszcze tylko ustawiamy sprzęt, gasimy światło i uwaga, uwaga, odpalamy nasze LEDy z aplikacji, którą swoją drogą w międzyczasie zainstalowałem na telefonie. I... No i proszę, to robi klimacik. Patrzcie, biurko wygląda, jakby płonęło. Co więcej, na mojej apce mam tak zwanego color wheela, czyli takie kółko kolorów, którym mogę sobie kręcić i te kolorki płynnie zmieniać. No i fajnie to wygląda. Ustawmy sobie na przykład, o, taki chłodny niebieski, który aktualnie pasuje mi pod zimowy motyw w grze.
Mamy jeszcze tryby kolorów i jeżeli ustawimy sobie na przykład taki tryb Gorgeous, no to wtedy kolorki powoli nam przechodzą z jednego na drugi, tak żeby nie było nudno. Więc czy warto kupić taki zestaw? Według mnie tak. I to z dwóch powodów. Po pierwsze, jak sami widzicie, robi naprawdę epicki klimat przy stanowisku. Po drugie, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za zestaw to naprawdę dobra cena, bo gdybym kupował wszystkie elementy osobno, to pewnie byłyby trochę lepszej jakości. Ale zasilacz kosztowałby mnie stówkę, kontroler stówkę i pasek też około stówy, czyli praktycznie trzy razy więcej. To naprawdę dobry gadżet. Przemo, powiedz ty mi, ile kosztuje klawiatura dla graczy?
Zależy, czy dobra, czy słaba.
Taka średnia, tak średnio.
No to tak myślę z trzysta czterysta.
trzysta czterysta. No to dobrze, moi drodzy, ja kupiłem dziś dwie klawiatury dla graczy, bo bardzo chciałem je z pewnych względów przetestować, o których zaraz się dowiecie. Przemo, ile ja mogłem dać za te dwie klawiatury?
sto pięćdziesiąt.
Dużo mniej. Połowę z tego. Łącznie za obie te klawiatury dałem osiemdziesiąt złotych, bo każda z nich kosztowała czterdzieści. Kumacie? Klawiatura dla gracza za cztery dychy. Czy to może być dobre? No to właśnie ja to chciałem sprawdzić. Są dwie zupełnie różne klawiatury. Zaczniemy sobie od tej, a jest to klawiatura dla osób, które lubią białe komputery, białe biurka i białe podzespoły, czyli idealna dla mnie, bo u mnie w pokoju o, jest dużo jasnych elementów, a to może być kolejny, bo spójrzcie, moi drodzy, ta klawiatura jest biała, ma podświetlenie R G B i jak pokazuje pudełko, nie, to powinna być chyba ta z ciemnymi przyciskami. No zobaczmy. Mógł się ktoś na wysyłce pomylić i mogli mi wysłać taką, ale chyba zamawiałem taką. No dobra, jest, są białe przyciski i biała klawiatura. Chociaż ta biel, tak na wstępie mówiąc, pozostawia trochę do życzenia, bo w kontraście do tej to coś tutaj takie kremowe trochę, nie? Ta jest bardziej niebieska, ta jest bardziej ciepła, no mogliby zrobić jedną tonację tej bieli, ale z drugiej strony to kosztowało cztery dychy. Nie można mieć aż takich wymagań. Natomiast co do wymagań, to ja bym miał dwa. Po pierwsze, żeby działała, po drugie, ładnie świeciła. No to zobaczmy, czy działa i czy ładnie świeci. Uwaga, uwaga, podłączam do laptopa i... Ej, mordo. Świecić miałeś czy coś? Czemu to nie świeci? Może tu jest jakiś ukryty klawisz gdzieś, czekajcie. Jest! Patrzcie, jak sprytnie to jest ukryte. Patrzcie, w ogóle spójrzcie na pudełko. Tutaj jest napisane chińskie znaczki, scroll lock, chińskie znaczki. Więc co zrobiłem? Nacisnąłem scroll lock i wtem, proszę bardzo, nastało R G B. No dobra, tylko że to chyba już będzie tylko w taki sposób świecić. Jak widzicie, tu mamy niebieskie diody, tutaj czerwone, a tutaj zielone, więc jest R G B. No w teorii się zgadza. A w praktyce po ciemku prezentuje się właśnie tak. Ogólnie, no kosztowało cztery dychy, więc nie można mieć dużych wymagań. Wydaje mi się, że nie najgorzej, ale na pewno nie wygląda jak high-endowa klawiatura.
Jak klika.
To jest chyba membra... Tak, to jest klawiatura membranowa. Jak widzicie, nie ma tutaj mechanicznych switchy.
No.
A, a, ale widzisz, Marudo, widzisz. Teraz ci odbiorę ci powód do marudzenia, bo druga klawiatura to klawiatura mechaniczna. Czaisz? Klawiatura mechaniczna za cztery dychy. Ja nie wiem, czy to może być dobre, ale o tym chcę się przekonać. I ona też powinna świecić. I uwaga, uwaga, szanowni państwo.
Ej, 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 ta wygląda o wiele lepiej i to jest chyba jedna z najpopularniejszych klawiatur na Allegro, bo jak dałem sobie właśnie, jak szukałem tanich, to ta miała bardzo dużo sprzedanych. W ogóle jej kształt jest dość ciekawy, bo tutaj ma takie wycięcie, więc to, to duży plus, że to nie jest taki po prostu prostokątny klocek jak ta. Ta nie ma praktycznie żadnego kształtu, a tutaj już mamy odrobinę finezji. Standardowo zacznijmy od podłączenia jej i proszę, ta już świeci od razu, nie trzeba szukać ukrytego przycisku. Wydaje mi się, że to R G B w niej wygląda dużo lepiej, nie? Popatrzcie, porównajcie sobie. Może przez to, że ta ma półprzezroczyste elementy i dlatego wygląda to słabo, a tu wygląda to zdecydowanie lepiej. A jak działa ta klapka? Słuchaj tego, Przemo, miód dla twoich uszu. Nie brzmi jak mechaniczna. Uwaga, sprawdzamy, czy są tu mechaniczne switche. Stary, to jest membranówka. Tutaj to jest membrana, to nie jest, wiecie, tak wygląda membrana, tak wygląda switch w klawiaturze mechanicznej, a tak wygląda opis aukcji. Czy ja, ja chciałem zapytać, czy, czy to wam wygląda jak mechaniczna? Bo wydaje mi się, że pan sprzedawca oszukał, sekunda, trzydzieści dziewięć osób, które ją kupiło. Ale czekajcie, bo tu jest napisane hybrydowa mechaniczna. Co to znaczy hybrydowa mechaniczna? To co, to może pod którymś klawiszem ma? Czekajcie, ja posprawdzam. Ja posprawdzam, gdzie tu jest ten mechaniczny klawisz? No nie, no tu nie, tu nie, tu nie, pod spacją? No pod spacją też nie. No i moglibyśmy sobie tak wyciągać i wyciągać i wyciągać, no ale jeżeli pod podstawowymi przyciskami żaden nie jest mechaniczny, to w którym miejscu jest to klawiatura mechaniczna, czy też membranowo-mechaniczna, jak są same membrany? Zostaliśmy oszukani, Przemo. No ale wciąż, są to klawiatury za cztery dyszki, więc jak potrzebujecie klawy na szybko, nie macie jakichś super wymagań i szukacie czegoś, co będzie udawało dobrą klawiaturę, to w ostateczności z racji niskiego budżetu na coś takiego można się pokusić i pewnie będzie to trochę lepsze niż klawiatura z marketu. Na pewno tańsze. Następny gadżet. To, co w nich było niesamowite, to to, że to był niesamowity wałek. Niesamowity wałek pana sprzedawcy.
Co ty robisz?
Myszką sobie suwam.
No ale to myszka cierpi, slajdery się zepsują.
Faktycznie, biedny gryzoń, tak po takim twardym, szorstkim, no to to się źle chodzi, a tym bardziej jeździ. Ja tu na przykład, wiesz, po czym lubię najbardziej chodzić? Po, po wykładzinie albo po wygodnym dywanie, dlatego kupiłem to. I za to zapłaciłem pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i uprzedzam, jest to podkładka, ale w rozmiarze X X L. I nie do końca taka zwykła, bo jest to podkładka idealna dla gryzonia, bardzo wygodna, mięciutka i również dla prawdziwego oligarchy, bo spójrz, to jest podkładka, jak dywan. A może to jest dywan, który jest podkładką? A może to nie dla oligarchy? Może to jest turecki dywan? Jeden przedmiot, a tyle zagadek. Otwórzmy go i rozwiążmy je. Uwaga! Jak duże to będzie i czy godne naszego gryzonia i szanowni państwo... Fu!
Dobra, jest do góry nogami, ale to specjalnie, dlatego że teraz uwaga, uwaga i fu! Tak właśnie prezentuje się nasza dywano podkładka. No piękna jest. Szkoda, że nie ma frędzelków, no ale jakby miała frędzelki, to pewnie myszka jeździłaby po niej o wiele gorzej, a teraz? Ale pa, jak teraz mięciutko sobie sunie. Fajnie. No dobra, fajne, jest jak dywan, jest git. Fajny pomysł na prezent, możecie komuś kupić na święta na przykład. Spoko, jakbyśmy robili sobie jakieś Mikołajki klasowe tutaj przemo, to za takie coś byłbym bardzo wdzięczny. Cudowny prezent, naprawdę cudowny. A teraz czas na następny. Tym razem trochę bardziej na poważnie, ponieważ teraz mamy gadżet związany z bezpieczeństwem, a bezpieczeństwo w sieci jest naprawdę ważne, bo wyobraźcie sobie, że macie konto w grze ze wszystkimi skinami i wydaliście na nie tyle siana i ktoś wam je hakuje. Albo macie kanał z milionem subów i nagle ktoś wam go hakuje, zmienia jego nazwę i odpala jakiegoś dziwnego live'a. No to my tak mieliśmy ostatnio, jak zapewne wiecie. Dlatego za tą paczkę zdecydowałem się zapłacić czterysta dwadzieścia osiem złotych, ale to, co jest w środku, powinno obronić zarówno mnie, jak i was przed atakami hakerskimi, a jest to wbrew pozorom dość proste i małe urządzenie. Patrzcie na to, bo w środku czeka na nas coś <laughs> bardzo dobrze owiniętego folią, a jednocześnie bardzo malutkiego i to w dwóch wersjach. Takie właśnie małe pendrive'y. Więc jak takie małe rzeczy mają nas powstrzymać przed na przykład takim potężnym hakerem? Ano potrafią. I teraz wam pokażę jak. Generalnie za to zapłaciliśmy sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, a za to dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Tak naprawdę ten podstawowy klucz w zupełności wam wystarczy, a ja sobie kupiłem ten, bo będzie lepiej wyglądał przy kluczach i miał inny kolor. Nieważne, ma tam parę technikaliów więcej, ale to nie ma absolutnie większego znaczenia. Ten malutki pendrive to tak naprawdę klucz. Klucz, bez którego nie da się dostać na nasze konto, które nim zabezpieczymy. Więc jak się to robi? No właśnie, trzeba zacząć od tego, by wsunąć naszego pendrive'a do portu U S B. Jak widzicie, zaczął świecić. Teraz wchodzimy na konto, które chcemy zabezpieczyć. Dla przykładu zabezpieczę moje konto mailowe. Klikamy sobie w awatar, następnie zarządzaj kontem Google, następnie wchodzimy w zakładkę bezpieczeństwo, zjeżdżamy niżej i włączamy sobie weryfikację dwuetapową. Jednak nie naszym numerem telefonu, bo to też da się łatwo obejść, klonując kartę SIM. My zabezpieczymy się dwuetapowo naszym kluczem. Żeby skrócić tłumaczenie, klikamy sobie guzik rozpocznij i postępujemy zgodnie z instrukcją na ekranie. Po chwili na ekranie wyskakuje nam okienko dotknij klucza zabezpieczeń. Tak więc zgodnie z instrukcją dotykamy klucza zabezpieczeń. Dotknąłem i jak widzicie w tym momencie na ekranie klucz bezpieczeństwa został zarejestrowany. Teraz nie będzie dało się zalogować na moje konto, jeżeli ktoś nie będzie miał fizycznie tego małego dżingla. I tego haker mi nie ukradnie, no bo co, miałby mi wyjąć z kieszeni? Nie ma szans. I teraz słuchajcie, bo to ważne. To jest rzecz, którą będziemy nosić na przykład w portfelu, przy kluczach, w plecaku. I takie rzeczy czasami giną, a nie chcemy zgubić naszego klucza, który zabezpiecza nam konto, bo jakbyśmy się mieli dostać? Dlatego też w domu warto mieć drugi klucz i ten klucz tak samo dodajemy sobie do konta i możemy otwierać nasze konto albo tym kluczem, albo tym kluczem. Jeżeli ten zgubimy, otwieramy zapasowym kluczem schowanym w domu i ten możemy po prostu usunąć i dokupić sobie kolejny klucz zapasowy. No i właśnie dlatego kupiłem dwa. Jest jeszcze jedna kwestia, która może Was w tej chwili zastanawiać i którą warto poruszyć, mianowicie jak się zalogować na Wasze konto na telefonie, jak to włożyć do telefonu. No to tak, są dwie opcje. Opcja jeden jest taka, że kupujecie sobie przejściówkę z U S B do na przykład Lightning w przypadku iPhone'a. Takie przejściówki są, takie przejściówki działają i ten klucz działa z przejściówkami. Ale producenci o tym pomyśleli i jest też opcja numer dwa. No bo spójrzcie, mam tutaj swoje konto Google, bla bla bla, logujemy się, wpisujemy login, hasło. No i mamy Connect Your Security Key, dajemy sobie dalej. No i kiedy nas poprosi o klucz, zaznaczamy opcję klucz bezpieczeństwa i klucza musimy jakoś użyć. Jak go użyć? No właśnie, patrzcie na to. Uwaga, przykładam go w tym miejscu i kiedy zbliżymy klucz, to proszę bardzo, udało się! Jesteśmy zalogowani, bo ten klucz ma wbudowany N F C, czyli coś takiego, że możemy go zbliżeniowo używać, przykładając go do telefonu. Wiele telefonów ma taki czytnik, iPhony mają z Androidem, no to trzeba sprawdzić, czy wasz model posiada czytnik N F C, raczej większość też już ma. Mam nadzieję, że w tym miejscu przemyciłem wam trochę potrzebnej wiedzy. Jeżeli jesteście osobami młodszymi, pokażcie to koniecznie rodzicom, bo to może uratować im tyłek w robocie. Serio, my prawie straciliśmy kanał i od teraz wszyscy będziemy używać takich kluczy. Szanowny panie Przemku, wiesz pan, co to jest?
Mysz.
No, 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 nie, to jest relikt.
Jaki?
No to jest relikt przeszłości, bo, bo, bo na co komu na przykład o to, ten kabel?
A są bezprzewodowe.
No, a są myszki bezmyszkowe?
No nie.
A są, a są, są myszki bezmyszkowe. Kupiłem myszkę bezmyszkową za dwieście trzydzieści złotych i teraz może wam się to wydać głupie, że co? Myszka bez myszki za dwieście trzydzieści złotych? To, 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 co, co to jest? To ja wam udowodnię, że po pierwsze tam coś jest i że to nie jest głupie. Znaczy, taką mam nadzieję, bo zapłaciłem za to ponad dwie stówki i właśnie chcemy to sprawdzić. A jest to mysz, ale laserowa, która już na pudełku wygląda dość ciekawie i kiedyś sto lat temu w jednym z odcinków mieliśmy klawiaturę laserową, więc teraz mamy szansę na całkiem ciekawy komplecik. No dobra, otwieramy i patrzymy, jak działa. A tak w ogóle to zamówiliśmy to z eBaya, bo nie było tego w polskim internecie, więc jest to rare przedmiot, ale bez problemu dało się to ściągnąć. No i właśnie, co do naszego przedmiotu, to wygląda on... No jak za dwieście trzydzieści złotych, no to ten plastik jest taki, jak widzicie i to już od razu widać, że to, to nie jest jakiś król dobrego plastiku. To trochę wygląda jak Iron Man, no i stąd pewnie będą lasery zaraz wyskakiwać tak piu, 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 piu. Mam taką nadzieję. W zestawie mamy też przewód, o, tutaj się już postarali, bo jest płaski, płaski przewód, wiecie, skomplikowana technologia, zazwyczaj dają okrągłe. No i właśnie, jak i czy to działa? Weźmy sobie lapka, podłączamy sobie przewód U S B tutaj. I z drugiej strony tutaj, niestety mamy tutaj stare U S B, mogliby dać już takie dwustronne, byłoby troszeczkę lepiej. I czy to zacznie działać? Wow! Wow, wow, wow! To już zaczęło działać. Przyciemnijmy troszeczkę kamerę, żeby było lepiej widać to, co się pokazuje. Ja też trochę inaczej nastawię sobie laptopa. Dobra, i testujemy. W tym momencie widzicie mój ekran, tutaj widzicie moją dłoń i tutaj gdzieś pewnie też widzicie moją głowę. Uwaga, przykładam palec i...
Ej, to się nie rusza się. Nie jest, nie jest najlepiej. A wyżej? Ej, to ruszyła się! Widzieliście? Ruszył się trochę kursor. Tu u góry to działa? Trochę działa. Ej, ja wiem! Bo tu może chodzić o powierzchnię. No głupi ja. Biały stół, laser się odbija, światłość załamuje. Proste. Potrzebujemy innej powierzchni. Na szczęście inną powierzchnię kupiliśmy. Proszę bardzo, nasza dywanopodkładka i... No nie, na niej w ogóle nie działa. Ej! Jest pro... Aha, bo dobra, bo ona ma czerwone elementy. Może to to. Dobra, dajmy na drugą stronę. Tu jest cała czarna i... No, też ani drgnie. Ej, właśnie, czekajcie, bo to było na górze. A jakby to dać na dole, na równo i... Jest! Działa! Patrzcie! Można sobie ruszać w prawo, w lewo, dobra! Ej, to śmiga. A klawisze? Spróbujmy, nie wiem, na przykład zmienić tapetę. Prawy klawisz myszy? Jest! Śmiga! Przesuńmy sobie na ustawienia ekranu i teraz lewy klawisz? Pyk! Śmiga! Ej! W ogóle patrzcie na to! W momencie, kiedy naciskam któryś klawisz, to się świecą oczka w tej postaci. Widzicie to? Wracając do zmiany tapety, to proszę bardzo, szybciutko przejeżdżamy sobie tutaj. Cyk! Tapeta zmieniona, więc jak widzicie, ta myszka działa. Ej, to ja mam pomysł! Gasimy sobie światło. No, ej, czekajcie, pokażę tak, żeby to było tutaj widać. Patrzcie, to wygląda przepięknie, robi wizualnie wrażenie i chodzi tak jak wcześniej, może minimalnie lepiej. Ej, jeszcze jedno! Zróbmy sobie cały laserowy zestaw, bo przecież nasza wirtualna klawiatura wciąż jest z nami i dzisiaj przypadkiem ją znaleźliśmy w pudełkach w drugim pokoju. No to dobra, podłączamy. Dobra, klawiaturka włączona. Ona chyba była właśnie, bo ona chyba jeszcze była o tyle lepsza, że ona była bezprzewodowa. To niestety jest przewodowe. Dobra, działa! I proszę bardzo, no to słuchajcie, kosztowało dwieście trzydzieści złotych, więc też mogłoby być bezprzewodowe. Ustawię sobie to ładnie jakoś. No i proszę, jest myszka, jest klawiatura. Gdybyście się zastanawiali, moi kochani, tak właśnie wygląda gaming przyszłości. Kto wie, może za dwa, pięć lub dziesięć lat tylko w taki sposób będziemy grać. Może klawiatury i myszki odejdą do lamusa. Za to mam nadzieję, że wy nie odejdziecie, a wręcz przeciwnie, że zostaniemy razem jak najdłużej i będziemy doskonale bawić się na wszystkich odcinkach, więc ej, jeżeli nie subskrybujecie jeszcze, no to proszę, zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, wtedy pokażą wam się kolejne. W komentarzach napiszcie, który z dzisiejszych gadżetów chcielibyście mieć najbardziej, co dziś wam się najbardziej podobało i strzelcie łapkę w górę, jeżeli cały odcinek wam się podobał. Zapraszam na poprzednie, a na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć!